Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Podczas ostatniej mojej próby nagrania dla Was PR Open Boxu odłączył mi się mikrofon i narobiło się wielce dużo, ogromnie szumu i nie było filmu. Był film, ale bez głosu i to już nie dało się powtórzyć, no bo paczki otworzyłam, to chyba nie powinnam była ich pakować jeszcze raz. Dlatego nazbierałam nowe paczki. Znowu mam nożyczki w ręce i znowu będziemy otwierać. Mam na razie, że tym razem ta próba no, na razie, mam nadzieję, że tym razem ta próba będzie bardziej udana. No i uda nam się otworzyć, zobaczyć, co jest w środku i usłyszeć, o czym mówię. Pierwsza paczka, nie mam pojęcia, od kogo jest. Nazwa mi coś mówi, ale mam pustkę w głowie. Także otwieramy. Ona leżała trochę czasu u sąsiadów, słuchajcie. Mam nadzieję, że nic się tam nie zepsuło. Przemili sąsiedzi mi ją przytrzymali. Trochę się zgniotła. A, już wiem. Już wiem, bo tu jest coś, czego na co dzień używam. Michel Mercier, czyli szczotka do włosów, której używam. Paste Love Hebe. Zobaczmy, co jest w środku. Faktycznie trochę się zgniotło pudełko, ale jak dzisiaj do mnie przepięknie pasuje. O! Super, bo ja używam na co dzień tej szczotki, ona jest bardzo, bardzo, bardzo fajna, tylko że czasami lubi wypaść z ręki, bo ma taki kształt opływowy, nadaje się świetnie do podróży, ale niestety czasami gdzieś mi się tam umsknie, dlatego jest tutaj taka, z trzymadełkiem. Także super, szczotka do włosów. No i jeszcze, o, jaka fajna podróżna, z trzymadełkiem, ale fajna. Zadbaj o włosy nową, pachnącą szczotką. Hello. Czy wy to widzicie? Mokre i suche rozczesze każdy najlepszy przyjaciel, nie wyrywa, włosy włos z głowy nie spadnie. No dobra, ja mam o zapachu marshmallow, jest też candy apple i cotton candy. I uwaga, czy to jest marshmallow? Naprawdę pachnie. Ej. Musimy to otworzyć i przyjrzeć się temu jeszcze bliżej. Pachnąca szczotka, tego jeszcze nie grali i tego jeszcze nie widziałam, ale jak czuję zapach, to mam wrażenie, że to jest coś na zasadzie melis tych butów, że po prostu jest wykonana z pachnącego plastiku. Uwaga! <laughs> Ej, ej, sorry, że tak mówię, ej. Jak będziecie kiedyś w sklepie i spotkacie tę szczotkę, naprawdę powąchajcie. Mega pachnie. Do włosów normalnych nie wiem jak czeszę. O, bardzo miło. Ale pachnie naprawdę fajnie. Dziękuję za pachnącą szczotkę. Jeszcze takiego czegoś nie grali, nie widziałam, także idealna do open boxa. Nowości rynkowe to nowości rynkowe. Dobra, kolejna paczka jest... Ja się będę śmiała do końca filmu, no bo jak? Zaczęłam od pachnącej szczotki. Czy może być lepiej? Zaraz zobaczymy. Uhuhu.
Urban Decay, jedna z moich ulubionych marek makijażowych. Co prawda ostatnio nie miałam od nich żadnych nowości, ale uwielbiam. Eyeshadow Primer Potion, spray utrwalający makijaż, All Nighter, baza Optical Illusion. Bardzo chętnie podaruję na rozdanie te dwie rzeczy, dlatego że Eyeshadow Primer Potion jest mi doskonale znany, od lat go używam. No i wiecie, że regularnie w moich filmach się pojawia, więc może jakieś takie rozdanie zrobimy. Ostatnio było rozdanie i na Instagramie, i na YouTubie, także bądźcie czujni. Spray utrwalający makijaż All Nighter. Ja mam jeszcze chyba dwie butelki w zapasie, także na pewno on trafi na rozdanie. I baza Optical Illusion. Tego nie znam, tego nie mam. Chętnie przetestuję. Co to jest? Baza, która wygląda w ten sposób i jest Smoothing Argan Oil Pore Perfecting, czyli minimalizuje porę i wygładza cerę. Jestem bardzo ciekawa, bo zazwyczaj jak coś mam z Urban Decay, zwłaszcza do twarzy, to mi się sprawdza. Także serdecznie, ślicznie dziękuję. Tu jest coś dla Hani, słuchajcie, bo już widzę Little One. Dostałyśmy przepiękne rzeczy właśnie jakiś czas temu, jeszcze zanim się Hania urodziła dawno, dawno temu. No i właśnie dostałam wiadomość, czy możemy podać aktualny adres w celu nowej przesyłki. Więc zobaczmy, co dostała Hania. Hani tutaj nie ma, Hania smacznie śpi. Ale prezenty dostaje. Takim to dobrze. Mama się namęczy, <laughs> namęczy, a dziecko dostaje przepięknie zapakowane mikro maciupeńkie wózeczki. O, jakie piękne, jakie piękne. Idealne na lato, chyba, bo to są chyba otu... O matko kochana. Mama tutaj już wpada w zachwyt oczywiście. Ale to jest taki otulaczek, ale też kocyk. Myślę, że może robić jako kocyk. Zaraz będzie już gorąco, już chodzimy głównie w krótkim rękawie. Więc nie będę jej przykrywać nie wiadomo czym. A tu jest właśnie taki przemilutki otulacz. Ja mam właśnie taki jeden w gwiazdki i Hania bardzo go lubi. No ale on jest mniejszy. O, chciałam to powiedzieć, że on jest dużo mniejszy. A ten ma takie przepiękne detale złote. No, wygląda cudnie. Jest bardzo, bardzo miły i dobrze się pierze, bo już prałam kilkakrotnie ten zielony i prałam go oczywiście w wysokiej temperaturze i nic się nie dzieje. Tutaj mamy gryzak, to jest chyba gryzak, o ile się nie mylę. Gryzak z chusteczką. Hania już coraz bardziej zaczyna sięgać po rzeczy. No jeszcze tak nieudolnie jej to wychodzi, macha tymi rączkami i nóżkami, ale jeszcze mocno w rączce nie trzyma. A mi się bardzo podoba, jak są właśnie takie małe rzeczy, bo w tej małej rączce to dobrze osiądzie. No i maluchy lubią przytulać się właśnie do jakichś pieluszek. Jak dziecko nie chce zasnąć, to gdzieś tutaj zawsze jej przyłożę pieluszkę, to przytuli się do czegoś i od razu jest jej łatwiej. Więc tu będzie miała coś, co będzie mogła sama trzymać, nie jest to ciężkie i jednocześnie się do tego przytulić. No i jeszcze jedna rzecz. O, Ale ojejku, jakie cudne na lato. O Boże! Matka, uspokój się. Ale to jest takie piękne. Mamy bardzo mało letnich rzeczy. Myślę, że to będzie Hani rozmiar właśnie na lato. Może jeszcze nie na dziś, ale na tak sierpień. Myślę, że w sierpniu będzie na nią ok. No przepiękne, różowe spodenki właśnie też z takim złotym motywem. I z takiego fajnego materiału cieniutkiego. Także ślicznie dziękujemy. Następnie mam wrażenie, że wiem, od kogo to jest. Ha, więc już się jaram. Również się jaram. Bardzo się jaram. Jak Wam zaraz pokażę, to też się zaczniecie jarać, jeśli jeszcze tego nie widzieliście. Glambox, paleta magnetyczna, przepięknie zapakowana. Paleta od Hani. Wiecie, że mi się sprawdzają, wiecie, że używam, wiecie, że uwielbiam. I co? No i nowe cienie albo pigmenty. Zobaczmy. O, jest ich sporo. Już widzę te ilości. Słuchajcie, nowa kolekcja to aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10 turbo pigmentów. Dlatego pewnie z nimi przywędrowała razem paleta. Ja muszę otworzyć przynajmniej 3. Muszę Wam pokazać. A takie randomowo sobie wybierzemy któreś. O, akurat fiolet. Wiecie, że ja uwielbiam fiolet. Ojejku, ojejku, jejku. Jak mnie pytacie zawsze o błysk. Jaki błysk polecam, jaki niedrogi błysk polecam. No to czy ja mogę polecać inny niż ten? Raz. Jakie to jest wszystko piękne. Dwa. Mogłabym tu tak siedzieć i swatchować to do jutra, ale są naprawdę mega. Trzy. Miały być trzy, ale chyba na trzech nie poprzestanę. Bo są cudowne. Mogę jeszcze kciukiem. Mam jeszcze kciuk do dyspozycji, to jeden pal... A! No dobra, to na tym już poprzestanę. Bo już robię krzywdę. No cudowny błysk. Wyglądają mega, mega. Także bardzo Hania dziękuję. No i oczywiście ja będę używać i makijaże Wam z nimi pokazywać. Jak żeby inaczej. Kolejna przesyłka jest od Kat Von D. Już jest troszeczkę rozpakowana, bo była u mnie w domu rodzinnym. I mamy w niej nową maskarę Go Big or Go Home. Proste? Proste. Przedstawiamy nową, dodającą objętości wegańską maskarę Kat Von D. Go Big or Go Home, która zapewnia trwałość, odporność na rozmazywanie. Formuła wypełniona naturalnymi roślinnymi składnikami, olejem słonecznikowym i oliwą z oliwek oraz jest mocno napigmentowana. Jestem bardzo ciekawa. Maskara, ale takie spore pudełko. Ciekawe, czy maskara też jest takich rozmiarów. Extreme Volume, Volume Extreme, w różnych językach chyba. Ale wygląda przepięknie, to jak to maskara od Kat Von D. Wiecie co? Mam mnóstwo otwartych maskar, ale chcę ją otworzyć. Chcę Wam pokazać szczoteczkę i chcę jej zacząć używać. Taka standardowa szczoteczka, nie silikonowa. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Teraz już otworzyłam, to już muszę zacząć używać. Nie mam wyjścia, będziemy testować. W przesyłce była też Maseczka na oczy, kolejna już. I nasiona słonecznika chyba. Z radością przekazujemy Ci ziarna słonecznika, byś pamiętała o tym, że nasza maskara jest w 100% wegańska i zawiera olej słonecznikowy. To takie bardzo w stylu Kat Von D. Ja ostatnio rozpływałam się, jak wrzuciła na Instagram film, w którym jej syn dotykał trawy. Jeżeli tego nie widzieliście, to koniecznie polecam. Mogę teraz brzmieć dziwnie, ale jak zobaczycie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Kolejna przesyłka jest od Deborah. Ja wypakowałam ją z pudełka, ale nie zaglądałam bardziej do środka. Tutaj chyba też będzie sporo rzeczy na rozdanie, coś mi się tak zdaje, dlatego że ja Super Gloss mam, używam, lubię. Tak samo ten Secret of Strobing mam, chociaż jeszcze nie testowałam, nie używałam. Następnie BB Cream też mam. Może zrobię? No koniecznie, no rozdanie będzie na 100%. Tak samo jak rozświetlacze, które ostatnio Wam polecałam, na przykład co kupić na promocji w Rossmannie, bo te rozświetlacze są świetne. Róż polecałam Wam wielokrotnie. Bardzo lubię te żelowe kredki, bardzo, bardzo i nie mam tych kolorów, więc chętnie będę ich używać, bo to jest przepiękny zielony i przepiękny niebieski na lato, super. Ten podkład bardzo lubię i mam. No i tak samo z maskarą. Także dziękuję ślicznie. Będzie co na rozdanie. A może ja powinnam od razu zorganizować rozdanie? A, co się będziemy. Zaraz, zaraz coś wybiorę i Wam rozdam. A tutaj mamy Fun Day Box od Jebany. Zawsze Was śmieszy ta nazwa, ale to się tak nazywa. Jebany. Naprawdę, to nie ja to wymyśliłam. Shockwaves. Jakieś specjalne z Shockwaves. Z Wellą. Tak wygląda pudełko. Proszę bardzo. I zobaczmy. Uuu, co jest w środku. Proszę, proszę. <laughs> Czapeczka idealna na lato z napisem Don't follow me, I'm lost too. Ideolo. No i właśnie mamy tutaj Shockwaves, czyli pewnie będą jakieś kosmetyki z Welli. O, jest też koszulka. Biała, zwykła, biały zwykły t-shirt właśnie z Wellą. No i produkty do stylizacji włosów. Volume, więc idealnie dla mnie Volume. Volume to jest dry shampoo, spray do włosów, Texture and Shine, czyli jakiś spray nadający struktury i połysku. Na Twoich zasadach. Plecak, taki wygodny, lekki. O, a tu są pisaki do tego, żeby sobie pomalować t-shirt, ale super pomysł. Pisaki do tkanin i jeszcze naklejki. Mega fajnie. O, jeszcze chyba pasta do stylizacji. Tak jest, bardzo, bardzo fajne. Taka inna edycja, nie ma nic do jedzenia, ale jakoś to przeżyję, bo jest biały t-shirt do pomalowania i No i fajne rzeczy. A ja wybieram 5 rzeczy i robię rozdanie. Tak jest. W tym bałaganie dajcie mi się tylko odnaleźć. No dobrze, mam 5 rzeczy z tych przesyłek teraz i jedną z przesyłki poprzedniej, to co mi nie wyszło. I to będzie Glitter Goals Liquid Lipstick z NYXa. Otwierałam taką glitterową przesyłkę z NYXa. No właśnie, nie zobaczyliście jej, ale jedna pomadka powędruje do Was. Uwielbiam też te rozświetlacze, więc niech one powędrują do Was. Tak samo jak i maskara, każdemu się maskara przyda. Spray utrwalający właśnie z Urban Decay również. No i szczotka, której ja sama używam. Także te 5 rzeczy do Was powędruje. Czy to jest 5? 5, dokładnie, umiesz liczyć do 5, wow. I niech już to zwiastuje powiew takiego lata. I dajcie mi znać, dlaczego czekacie na lato. A tak sobie wymyśliłam, za oknem jest tak piękna pogoda, dzisiaj ma być prawie 30 stopni, więc dajcie mi znać, dlaczego nie możecie się doczekać lata. Mam nadzieję, że lubicie. Jeżeli nie, no to jest trochę problem, ale mam nadzieję, że coś wymyślicie. Także takie zwiastujące lato rozdanie. Piszecie w komentarzach, dlaczego czekacie na lato. No i subskrybujecie oczywiście mój kanał i czytacie regulamin na dole. No i ktoś z Was dostanie te 5 rzeczy. A ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę, już się z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. No i koniecznie dajcie mi znać, co chcecie, żebym przetestowała i bliżej Wam pokazała.